Chyba nikt z nas nie urodził się w czepku. Najpierw słabe zbiory bobu, a teraz to.
Cicho bądź dziwko, bo nas usłyszy.
Jak śmiesz nazywać mnie dziwką? Jestem twoją żoną.
Tatusiu, co to jest dziwka? To taka pani.
Wyłaź, skurnu! Wiem, że tam jesteś! Nikt nie będzie igrał ze skurwodaktylem!
Słuchaj, Piotruniu, idź zapytaj tego pana, o co mu chodzi. Tato, ale...
Czy to na pewno dobry pomysł?
Zaufaj mi, kochanie. E? Czekaj. Cholera, zabił go, zanim zdążyliśmy uciec.
Piotruś!
Spokojnie, kobieto! Jemu już nie pomożesz! Pomóż mi! Porozmawiaj z tym panem.
Najpierw Murzyn, potem stara baba, a teraz karzeł! Kto jeszcze siedzi z tobą za tymi krzakami? Wychodź, tchórzu! Zimno się robi. Jak się wkurzę, to p***nę z bomby atomowej. I wszyscy zginiemy.
Czasami myślę o rozwodzie.
I gdzie pójdziesz, idiotko? Do swojej matki? Przecież ona nie żyje. Zabił ją skurwodaktyl.
Zginęła przez ciebie! Pójdę do swojej siostry.
No tak, zapomniałem o tej suce.
Krzysiek, wyłaź! Oddawaj pieniądze! Tysiąc siedem złotych!
Ile? Przecież pożyczyłem tysiąc!
Siedem procent prowizji!
Krzysiek, naprawdę pożyczyłeś pieniądze od tego pana?
Tak, wczoraj. Przez internet.
O Boże, i co z nimi zrobiłeś?
Wsadziłem do banku na trzymiesięczną lokatę. Nie mogę jej zerwać, bo naliczą mi prowizję. Osiem procent.
O nie!
O, o. No to skucha. Straciłem równowagę. Jak ktoś jest tak wysoki jak ja, to utrata równowagi jest szalenie niebezpieczna. Sam nie wstanę, a telefon zostawiłem w rakiecie. Zresztą i tak rozładowany, to wszystko jedno. Trudno, będę udawał martwego. Żeby spotęgować efekt, usnę. I módlmy się, żebym nie chrapał.
Nie żyje?
Pewnie, że nie żyje. Mówiłem ci, Magda, ze mną nie zginiesz. Zaczekaj. Otworzył oczy. To drgawki pośmiertne.
A, to też były drgawki?
Tak. Oddawaj moje tysiąc siedem złotych!
To już nie chodu! Mam pewien pomysł, żeby wstać. Dość ryzykowny, ale nie mam wyjścia. Muszę sobie włożyć granat pod dupę i go zdetonować. Mam czterdzieści procent szans, że się uda i sześćdziesiąt procent, że nic się nie stanie. No cóż, do odważnych świat należy. Ech, jebany, trafił mnie, oddawaj rewolwer.
Przecież nie możesz ruszać ręką!
Ale mogę ruszać nogą! Zaraz dostaniesz kopa w dupę, dawaj spluwę!
Krzysztof, ja nie żartuję! Oddawaj pieniądze, bo jak się wkurzę, to będzie tysiąc osiem złotych. osiem procent prowizji! Przecież mówiłeś, że jak się wkurzysz, to pierdolisz z bomby atomowej! Co? No tak. Dobra, zmieniam zdanie. osiem procent i z bomby atomowej. Ale masz jeszcze szansę, bo jeszcze się nie wkurzyłem. tysiąc siedem złotych. Czekam pół godziny.
Co ty robisz?
Wsadź sobie w
dupę. Czy ty nie rozumiesz, kobieto, że zaraz możemy zginąć? Ciu, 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 ciu. Chyba słyszałem rakietę.
Nie, to ja się spierdziałem.
Cicho!
A nie mówiłem?
No to teraz się wkurzyłem.